Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym trochę powiedzieć o aktywności i schizofrenii, jak to wygląda. Jak wiemy, człowiek w czasie psychozy jest mocno pobudzony i dużo, że tak powiem, się porusza i dużo się wokół niego dzieje. Oczywiście to jest chorobowe, bo to, jak on odbiera rzeczywistość, to wszystko odbiera tak, jak podpowiada jemu umysł, ale w tym momencie już chory umysł, świat wewnętrzny, który wypływa na zewnątrz i go dotyka. I trafia do szpitala, jest leczony, dostaje leki, słuchajcie, i te leki go jak gdyby spowalniają w dużym stopniu. I jest taki problem u osób chorych na schizofrenię, że są mało aktywni. A są mało aktywni dlatego, bo biorą leki i te leki, jak oni mówią, przymulają chorych, że przymulają chorego i jak gdyby wycofują z życia społecznego. Chora osoba nie może się przełamać, żeby być aktywnym, normalnie funkcjonować. Jeszcze te wszystkie rzeczy sprzed choroby, kiedy załóżmy chory chodził na siłownię, uprawiał sport, studiował, uczył się i tak dalej, to wszystko gdzieś tam odeszło w niebyt, bo leki to po prostu hamują. W dużym stopniu leki hamują aktywność człowieka. I niekiedy osoba chora musi się przełamać do tego, zmuszać do tego, żeby załóżmy wyjść z domu na zewnątrz do ludzi. Taka osoba się po prostu zmusza, słuchajcie. I ciężko jest cokolwiek zrobić, bo tak jak ja na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że ja się zmuszałem do tego, żeby wyjść z psem na spacer. I to były moje pierwsze kroki ku temu, żeby być w miarę aktywnym człowiekiem. Oczywiście teraz jestem w takiej sytuacji, że jestem w domu i wszystko, co się w domu dzieje, ja sam muszę to ogarniać, bo nie ma nikogo oprócz mnie. Czyli dla mnie to jest oczywiście dobre, bo ja się w tym odnajduję i zmusza mnie to do aktywności. Taka aktywność jest wskazana i Warto czasami wokół, że tak powiem, własnego tyłka wszystko zrobić. Wszystko, wszystko zrobić. Wokół samego siebie wszystko ogarniać. Taka aktywność jest wskazana. Ale oprócz tego, że to, co robimy w domu, też należy jakoś kontaktować ze światem zewnętrznym, żeby sobie mieć przyjaciół, znajomych i prowadzić normalne życie towarzyskie. Oczywiście leki, które bierzemy na samym początku po wyjściu ze szpitala, są w dużych dawkach, słuchajcie, i w pierwszym tego okresie leczenia ciężko cokolwiek zrobić, żeby zmusić się do aktywności, bo po prostu całymi dniami się leży w łóżku i się tylko śpi. Tak to wygląda, tylko się śpi i leży i więcej nic. I tyle co zjemy coś, pójdziemy do toalety i cała nasza aktywność w ciągu dnia. Ale wtedy, kiedy lekarz zaczyna schodzić z dawek leków na dawkę podtrzymującą, wtedy powinniśmy pomału przełamać swoje słabości i wracać do aktywności w życiu społecznym i w życiu osobistym również, bo bardzo ważne jest, żeby samemu wszystko ogarniać. Ja, słuchajcie, też na moim przykładzie, jak ja szukałem pracy i tak dalej i musiałem wyjechać za granicę za pracą, to wtedy wyjechałem jeszcze z silną depresją. I tak jak miałem depresję, tak wszyscy chorzy po pierwszej psychozie, po szpitalu, po leczeniu mają depresję. Jeszcze to jest duży problem, bo depresja po prostu też zamyka człowieka w czterech ścianach i ciężko z tego wyjść, bo można mówić o aktywności w chorobie, ale też trzeba powiedzieć o tym, że chorych dotyka depresja i z tej depresji też trzeba jakoś umieć wyjść i z nią sobie poradzić. Także mnie to wyciągnęli z depresji koledzy, przyjaciele, towarzystwo. Z tej depresji mnie wyciągnęło, ale miałem silną depresję i wiele osób chorych tak ma i załóżmy, nic im się nie chce, mają jednego wielkiego doła, nic nie mogą robić, bo po prostu nie mają na nic ochoty. I ciężko jest cokolwiek w tym momencie zrobić, żeby być aktywnym człowiekiem z diagnozą choroby.
Ja, słuchajcie, się przełamałem i mi się udało. I teraz mniej więcej cieszę się życiem, chociaż też dzisiaj na przykład cały dzień spędziłem w domu, bo spałem do późna, późno zasnąłem, spałem do późna. Tyle co wyszedłem sobie na spacer, na zakupy i zrobiłem zakupy i zrobiłem sobie w domu coś do jedzenia. Taka to była dzisiaj moja aktywność, ale nawet taka mała aktywność jest dobra, bo są osoby chore, którym rodzice robią jedzenie, podają do stołu, bo sami nie są w stanie sobie nic przygotować. Ja mówię, że teraz po przeczytaniu schizofrenii Antoni Kępińskiego, ja wiem, że wszystko, co ja robię, czy ja pójdę na zakupy, czy ja pójdę na kawę, czy ja pójdę do restauracji, czy ja się spotkam ze znajomymi, to jest wszystko pozytywne i świadczy o mnie, o powrocie do zdrowia. To jest tak bardzo ważne, bo to jest tak naturalne, jak u zdrowego człowieka. Także pewne oczy mi się otworzyły i zauważyłem, że pewne rzeczy, które robię, po prostu wpływają na mój lepszy stan zdrowia, na lepszą remisję i na to, że po prostu jestem aktywny. Także aktywność tak, z tym, że po prostu trzeba sobie poradzić wpierw z lekami, z dawką leków, że powinna być dawka podtrzymująca. Oczywiście po jakimś tam czasie lekarz to dawkę podtrzymującą będzie przepisywał. I pozbyć się depresji, żeby nie mieć depresji przy aktywności osoby chorej. Bo jak jest depresja, to ciężko się cokolwiek do czegoś przełamać. Ale najczęściej po psychozie pierwszej dotyka nas ciężka depresja. I ta depresja niestety ona nie jest leczona, bo lekarze leczą tylko chorobę, załóżmy schizofrenię, leczą, a depresji już nie leczą i z depresją człowiek jest wypisywany do domu, gdzie niekiedy ma problem taki, że nie pamięta dat swoich urodzin i ma problem z podstawowymi czynnościami życiowymi. Ale to jest kwestia zalekowania lekami, otumanienia i tak dalej, że w takiej sytuacji się chory znajduje.
Ale słuchajcie, warto się przełamać i warto być aktywnym, chociaż ta aktywność u ludzi chorych wygląda różnie. Bo ja tutaj, żeby podkreślić, mówię o schizofrenii paranoidalnej. Nie dotykam schizofrenii prostej i schizofrenii katatonicznej, bo to jest zupełnie co innego i myślę, że ta schizofrenia prosta i schizofrenia katatoniczna jest o wiele cięższą chorobą niż schizofrenia paranoidalna, chociaż też paranoidalna nie należy do chorób lekkich. Schizofrenia prosta jest postępująca, a katatoniczna po prostu w czasie remisji chory niby zachowuje się normalnie, ale jak dostaje ataku, nie ma z nim zupełnie kontaktu i naprawdę czasami nawet musi być karmiony przez personel, bo nie przyjmuje posiłków, nic nie je i nic nie pije. Także ja tutaj mówię o schizofrenii paranoidalnej i o tej schizofrenii w takich stanach, gdzie można po prostu sobie zmienić własne życie i coś zrobić na rzecz polepszenia swojego stanu zdrowia. Dlatego o tym wspominam. Tak to wygląda, chociaż to wygląda różnie u różnych osób. Ale znam osoby chore, które też chodzą na siłownię, trenują, pracują, uprawiają sport, pracują w firmach i na niekiedy w wyższych stanowiskach i po prostu się w tych firmach sprawdzają. Także to nie jest powiedziane, że jak masz taką diagnozę, to nie możesz być aktywnym człowiekiem i normalnie żyć w społeczeństwie i się w tym społeczeństwie sprawdzać. Takie jest moje zdanie. Tak to, słuchajcie, wygląda. Trzymajcie się czołem.